No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, na czytaniach dla znaków zodiaku na grudzień. Czytania właściwie to bardzo rocznicowe. Będę robił je przy użyciu tej talii, którą Wam niedawno pokazywałem. Elfia talia, bardzo baśniowa i chyba pasuje na ten baśniowy czas. Mam nadzieję, że nam się udzieli trochę ta aura. Tak jak powiedziałem, czytanie no po prostu rocznicowe, bo 25 grudnia, bardzo dobrze to pamiętam, dodałem pierwszy film na tym kanale. Rok temu zaczynałem właśnie swoją przygodę tutaj na YouTubie. Pamiętam bardzo dużo wątpliwości, jakie miałem, czy w ogóle się zdecydować. No i cieszę się, że jednak się zdecydowałem, bardzo się cieszę. Jestem tu rok. Pamiętam swoje emocje właśnie z tamtego okresu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze pamiętam tamten czas. No i minął rok właśnie i teraz jestem tutaj i nagrywam ostatnie już w tym roku czytania właśnie grudniowe. Chciałem Wam oczywiście z tego miejsca podziękować za cały odzew, za to, że tu ze mną jesteście. To bardzo jest miłe czytać Wasze komentarze, widzieć jakby jak reagujecie. I co, no chyba życzę nam dalej tak, pozostaje mi życzyć nam wszystkim tutaj, żebyśmy dalej fajnie spędzali czas. I oczywiście też wszystkim życzę wesołych świąt. I zapraszam Was do czytań dla Waszych znaków. Do zobaczenia. Przechodzimy teraz do rozkładu dla koziorożca. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości, tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu.
Jako rozkład, jako wzór wybrałem krzyż celtycki na ten miesiąc. Okej, przyszłość. Jak siebie widzicie wy, jak widzą was inni, nadzieje i obawy i wynik albo rada. Na spodzie trójka pentakli. Taka karta robienia czegoś bardzo dobrze, czerpania z tego przyjemności. Takie oddanie pracy, kiedy jakby nie, ta praca nie jest w jakiś sposób dla nas nieprzyjemna, opresyjna, ale właśnie jest źródłem szczęścia. Wasza sytuacja, wy, ten moment, w którym się obecnie znajdujecie, w tym momencie, to jest dziewiątka kielichów. Karta, zobaczcie, jak pięknie pokazana, takiej pełni emocjonalnej. Tutaj ta postać trzyma kielich, kielich jest pełen i jakby całkowicie jest w niego wpatrzona, całkiem jest mu oddana. Znajduje się w takim miejscu właśnie, w którym niewiele się dzieje, tak? To jest taka energia bardzo bierna, bardzo pasywna, bardzo statyczna. Natomiast mówi o takiej koncentracji wszystkich energii, wszystkich emocji, wszystkich działań, wszystkich myśli w jednym konkretnym punkcie. Tutaj mamy tą koncentrację na kielichu, bo jest to karta z dworu wody, tak? Tej stabilności emocjonalnej. I o to w tym chodzi. Stoję stabilnie, wiem, co trzymam, wiem, co chcę, nic innego mnie nie rozprasza. Myślę, że bardzo taka medytacyjna też energia, karta nazywana czasem kartą spełnionych życzeń, tak? Jest mi tak dobrze, że nie potrzebuję wykonywać żadnego ruchu. Naprzeciw wychodzi wam arcykapłanka. Ta karta może mówić o przeszkodach. Arcykapłanka jest znowu taką kartą intuicyjną, gdzie emocje mogą odgrywać dużą rolę, to znaczy mogą prowokować nas do działań, które czasem, zwłaszcza w tym takim bardziej negatywnym aspekcie tej karty, <clears throat> mogą być właśnie trochę mroczne, bardziej autodestrukcyjne, może ucieczka w świat marzeń, może też takie zadufanie w sobie. Tak myślę, że to z tą dziewiątką kielichów bardzo mocno tutaj tworzy się taka linia ewentualnej możliwości, odcięcie się od innych, bo to są dwie karty, które mówią o pewnego rodzaju izolacji. Jedną jakby z takich przesłań arcykapłanki jest to, żeby po prostu stanąć z boku, żeby się patrzeć, ale żeby nie brać aktywnego udziału. Dziewiątki, w ogóle dziewiątki w tarocie, wszystkie dziewiątki tarotowe, ich tematem jest takie odosobnienie, zamknięcie się w sobie, w swoim wewnętrznym świecie. I akurat dziewiątka kielichów, jakby w tym tutaj mamy temat pewnej satysfakcji, a więc wychodzi to jako bardziej coś optymistycznego, bardziej coś pozytywnego. Czasami potrzebujemy się odciąć od otoczenia, tak? Skupić na sobie, skupić może nawet nie na swoim wnętrzu w takim rozumieniu, wiecie, jakiejś autoanalizy, natomiast skupić się na swoim dobrostanie, takim swoim błogostanie, na tym, żeby było mi dobrze tu i teraz. Też myślę dobrze w mojej pracy, w mojej aktywności, którą na co dzień będę wykonywać. Ale właśnie w takim aspekcie może bardziej być jakimś samowystarczalnym. To są tematy, to są te tematy, które tutaj będą rezonowały. Zobaczmy, co leży u podłoża tej sytuacji, co jest w waszej świadomości, jakieś ukryte sprawy. Mamy powtórzone emocje, czyli ósemkę kielichów. Ósemkę, która mówi znowu o pewnym odseparowaniu się, o odejściu od tego, co znane, od tego, co nie złe, nie toksyczne, dobre w jakiś sposób, ale może trochę nudne. Zastanawiam się, czy ta wasza izolacja tutaj jakaś taka, ona może nie być jeszcze taka faktyczna, może jeszcze nie być taka dokonana, może być gdzieś na razie raczej w takiej formie przeczuć. Może w formie takich pragnień, bardziej uświadomionych, mniej uświadomionych. Czy to nie jest tak, że te rzeczy właśnie są związane z tym, że gdzieś pod spodem, w waszej podświadomości macie to poczucie, że chcielibyście znaleźć się gdzie indziej. Chcielibyście się może od czegoś odsunąć, może nie odciąć od tego, ale bardziej zdystansować. Mamy tutaj jakieś poszukiwanie, jakieś marzenie o satysfakcji. Ta trójka monet o tym mówi, ale tak naprawdę też te trzy karty tutaj wszystkie. I ważnym elementem jest to poczucie takiego, tak myślę, takiej samowystarczalności emocjonalnej. Żeby nie szukać, żeby nie czuć jakichś takich głodów emocjonalnych, tak? Tylko żeby czuć tą statyczność, ten spokój. Może nie być euforii, ale żeby było dobrze po prostu. Nie na plus 10. Może wystarczy na plus 3 albo na plus 4, tak? Ale żeby było to dodatnie.
Co mamy w przeszłości? Co nas uformowało do tego stanu? Mamy króla buław, króla, którego domeną jest działanie, bardzo aktywne, trochę takie czy nadpobudliwe, może być takie nadpobudliwe, wynikające z dużej pewności siebie i z takiej chęci kreowania przestrzeni, kreowania jakichś nowych możliwości dla siebie. Zastanawiam się, czy ten król buław to nie jest jakaś postać, która was mocno zainspirowała, mocno na was wpłynęła. To może być nawet nie konkretna osoba, ale jakiś wzorzec postępowania, który wybierzecie jako właściwy, jako może bardziej wartościowy. O czym najbardziej sugeruje to po prostu, że to jest król, tak? Czyli jakby z tych kart dworskich ta postać będąca na samym szczycie tej hierarchii społecznej. A karty dworskie w pierwszej kolejności zawsze mówią o hierarchii społecznej, bo po prostu mówią są to archetypy ludzkie, tak? Archetypy ludzi. Psychologiczne, ale też właśnie te bardziej społeczne. Te bardziej związane z pozycją społeczną. I myślę, że on tutaj ma, że to ma tutaj znaczenie. Zwłaszcza, że tak my mamy tutaj taką energię, która nie do końca może współpracować z tą energią emocjonalną, która tutaj wychodzi jako ten środek, tak? Wyklarowywuje się jako pewien środek waszej motywacji i waszych zainteresowań, a więc jako inspiracja jak najbardziej płynąca z zewnątrz. Może to być też jakiś sędzia, ktoś, kto was w jakiś sposób poruszył do przemyśleń, zainspirował. Tak mi się wydaje. Stąd to odejście. Co macie w głowie? Co jest takie mocne i znaczące? No, pojawia się diabeł. Myślę, że on tutaj jest jakąś taką formą właśnie tej oceny, o której powiedziałem przy królu buław. Dlaczego? Diabeł to są pewne aspiracje. Gdybym miał jakby powiedzieć, o czym mówi diabeł, to powiedziałbym, że o aspiracjach. To się wydaje jakby takie może nie do końca związane z taką typowym archetypem tej karty, ale tylko na pozór. Bo jeśli drugim wielkim tematem jest popadnięcie w uzależnienie, to jakby pytanie, co jest źródłem tego uzależnienia? No właśnie nasze aspiracje, nasze pragnienia. Jeśli nie możemy ich dostać w taki prosty sposób, w taki rzetelny sposób, tak? Ten sposób trójki monet, to spróbujemy pójść na skróty, albo spróbujemy się od tego odciąć właśnie i idąc w kierunku jakichś uzależnień, jakiegoś rodzaju używek. Natomiast myślę, że tutaj w głowie Pojawia się jakiś taki dysonans, jakaś dezorganizacja wewnętrzna. Stąd mi się wydaje, tak dużym tematem jest ten spokój. Ten spokój emocjonalny, bo to jest zawsze tak, że naszym życiem trochę kierują sprzeczności, tak? Że czasami ludzie, którzy bardzo chcą spokoju w swoim życiu, prowokują do takich sytuacji swoimi działaniami, swoim zachowaniem, gdzie właśnie tego spokoju nie mogą znaleźć, gdzie właśnie jest ta destabilizacja. I czasami na odwrót. Więc wydaje mi się, że ten diabeł, on tutaj się pojawia trochę jako może przestroga, którą być może, to jest z waszej świadomości, mówicie sami sobie, a może właśnie jako jakieś zadania, takie stricte ziemskie, stricte z tej przestrzeni żywiołu ziemi, czyli związanego z tą sytuacją materialną, którą gdzieś tam postrzegacie jako istotną, jako określającą was, a może taką, jaką powinna was określać. Natomiast gdzieś jest to, tak myślę, trochę spoza was, bo tutaj w środku jednak mamy te emocje. I te emocje takie bardzo związane ze stabilnością. Zastanawiam się, czy ta pewna jakaś izolacja, w którą może wpadacie, emocjonalną, ona was tak naprawdę paradoksalnie trochę nie destabilizuje. Czy wy przez to nie jesteście bardziej podatni na wpływy z zewnątrz, na te toksyczne wpływy z zewnątrz? Zobaczmy, jak wygląda przyszłość, tak? Co się znajduje w przyszłości. Zobaczmy na kartę nadchodzących wpływów i mamy świat, czyli ewidentnie domknięcie się jakiegoś cyklu, zamknięcie. Ta karta może mówić, może przepowiadać pewnego rodzaju transformację, która się odbędzie, a na którą chyba jesteście gotowi, tak myślę, albo gotowi bądź nie, ale w której kierunku zmierzacie. Tak jakby ta woda z tego kielicha, ona zaczynała się rozlewać i dotykać innych, nowych, nieznanych brzegów i macie do tego dostęp i macie teraz do tego dojście, bo się z tym połączyliście. Myślę, że ten świat mówi o pewnym takim, tak mówię, dopełnieniu się jakichś tematów i dzięki czemu otworzy się brama na coś nowego i wejdziecie w to. Raczej w pozytywnym aspekcie nie widzę tu nic negatywnego, tak? Poza tym diabłem, czyli jest tym elementem destabilizującym. Natomiast świat sam w sobie mówi o takiej pełnej, zdrowej transformacji. Mówi nie o tym, o czymś na siłę, o czymś takim, o czymś ucieczkowym, ale o zamknięciu jednego cyklu, Przerobieniu wszystkich lekcji i w takim spokoju i z dużą pewnością siebie wchodzeniu w coś nowego. No tam gdzieś do przodu szukacie, tak mi się wydaje, nowych tematów. Może dlatego, że tutaj, gdzie jesteście, coś się domknęło. Tak myślę, że te trzy karty mówią o tym, że macie już pełnię, jakąś swoją pełnię już przeżyliście w tym miejscu, w którym jesteście. Jeszcze jest czas, żeby może się tym upoić, żeby się napić z tego kielicha, ale jednocześnie macie na tyle zasobów, żeby już zacząć szukać dalej i szukać więcej. Zwłaszcza, że zobaczcie, wy sami widzicie siebie jako gwiazdę, czyli tą energię, tą postać, ten archetyp, który jak najbardziej jest w stanie kreować tą rzeczywistość, tworzyć te nowe światy, inspirować w pierwszej kolejności samego siebie, samą siebie, ale też i innych ludzi, tak? Być czym inspirować? Myślę, że po prostu byciem w jakiś sposób spełnionym, byciem szczęśliwym, byciem w tej pełni. Bardzo ładnie, jeśli rzeczywiście jest tak, że ten król buław was w jakiś sposób zainspirował, to myślę, że bardzo fajnie tą inspirację do proaktywności, do wchodzenia na jakieś kolejne levele swoich własnych wyzwań, swojego własnego życia przerobiliście w taki indywidualny sposób, tak? Bo o tym mówi gwiazda. Ona bierze tą moc, też tą ognistą moc buław, tak? I przerabia ją w taki na swoją własną, taką unikalną, indywidualną ścieżkę. To jest ta zdolność do kroczenia w tym świecie, który tu się rodzi, po swojemu. Tak jak ja umiem, tak jak ja pragnę, tak jak się do tego zrodziłem, zrodziłam, do tego, do czego zostałem stworzony. Bardzo mam wrażenie, dużo takiej mądrości gdzieś tutaj mi wychodzi życiowej, tak to widzę. Że tak jak mówię, z jednej strony te wpływy, które mogą nawet być trochę takie chaotyczne, takie niebezpieczne, może was trochę próbują zepchnąć na jakiś niefajny tor, ale z drugiej strony duży też taki autorytet wewnętrzny, duże poczucie stabilności, umiecie to przerobić tak, żeby nie dać się zwieść, nie zejść na manowce. Jak widzą was inni, jako królowe buław, nie? Zobaczcie, jak fajnie się dopełnia tutaj ten duet, ognisty duet. Królowa buław, czyli ktoś, kto potrafi cieszyć się swoim życiem. Tak myślę, że o to tutaj chodzi. Być może inne osoby nie do końca widzą w was tej głębi emocjonalnej. Może to jest, to być najpewniej jest to spowodowane tym odosobnieniem, tak? Tym pewnym odsunięciem się. To nie musi oznaczać takiego całkowitej izolacji, to może oznaczać Zamknięcie pewnych tematów, moich prywatnych tematów dla innych ludzi. Stąd oni widzą was może tylko trochę bardziej powierzchownie, jako taką osobę pewną siebie, z taką skoncentrowaną na sobie, zdecydowaną się jakby realizować to, co daje jej szczęście. W taki sposób może bardziej płochy, tak może mniej istotny, może trochę bardziej infantylny, bo tak może być królowa buław odczytywana. Natomiast to nie znaczy, że to was w całości określa, nie? To myślę, że ta karta też pokazuje tutaj, że potraficie oddzielić to, co wartościowe, to, co intymne, to, co prywatne, od tego, co publiczne. Oddzielić ja, moje ja, od my, tak? Ja w kontekście z innymi ludźmi. A królowa buław właśnie, ona świetnie się w tym temacie porusza. Fajnie, fajnie to wygląda na takie duże przepracowanie pewnych tematów, które się dokonało, myślę, że świadomie, bo ósemka kielichów, tak, ta karta z podświadomości mówi o przepracowaniu jakiejś struktury, która się odbyła. Nadzieje i obawy, szóstka monet, no ewidentnie nadzieje na cudowny zbiór, na szczęście. Szóstka monet jest kartą, która tak przepowiada, mam wrażenie, taki dobry okres, dobre, udane zbiory. Tutaj jest to taka trochę jesienna karta. Zbieranie właśnie jabłek. Natomiast tak mi się wydaje, chodzi o to, że jeśli mamy duże poczucie własnej taką pewność siebie, mamy też taką dużą integrację własnej tożsamości, to znaczy nie zachowujemy się chaotycznie, tylko zachowujemy się tak bardzo stabilnie. Właśnie tak jak taka trójka monet, nie? Czyli krok po kroku realizuję wszystko i na każdym kroku czuję satysfakcję, na każdym kroku czuję się u siebie, jak w domu. To szóstka monet właśnie, ona tutaj mówi o tym, że te twoje umiejętności, te twoje talenty w końcu jakby pozwolą ci się jeszcze pełniej zrealizować albo po prostu dalej się realizować tak samo dobrze, tak samo wygodnie. To jest fajna karta tutaj, jako nadzieja, tak myślę, bo ona mówi, że macie w sobie faktycznie potencjał na to, aby przejść, tak jak powiedziałem, zamknięcie jednego cyklu, otwarcie nowego, przejście z tej takiej pełni emocjonalnej do tej pełni może bardziej materialnej, tak? Może tego poczucia takiej stabilności w świecie materialnym. Zobaczmy, jaki jest wynik, ewentualnie jaka jest rada. Mamy dziesiątkę monet, myślę, że tutaj to jest raczej jako wynik bardziej niż jako rada. Ta karta zapowiada, tak myślę, tak po prostu, tak zwyczajnie, szczęśliwy okres, szczęśliwy czas, zarówno jakby dla siebie, jak i dla innych, tak jakbyście w końcu mogli uzyskać pewne połączenie ze światem zewnętrznym, że tak, że użyję takiego słowa, wiecie na pewno o co chodzi, po prostu z innymi ludźmi, w takim poczuciu wpływów i odpływów, tak? Wszystko jest zrównoważone, wszystko jest zbilansowane. Dziesiątki mówią też o zamknięciu jakiegoś cyklu, więc ja myślę, że to jest trochę przepowiednia na taki dłuższy okres czasu, tak? Ona mówi, że przejście przez tą bramę świata w nowy temat, może właśnie ze świata wody w świat ziemski, on też będzie miał swoje takie domknięcie i swoje spełnienie w takim szczęściu, w takim dobrobycie, w takim poczuciu stabilności. Tak samo jak stabilnie jesteście teraz, tak samo stabilni będziecie tam i tutaj. Okej, słuchajcie, no nie wiem, chyba nie ma nic do dodania. Czytanie bardzo takie dosyć klarowne, bardzo pozytywne, tak nawet bym powiedział jednoznacznie pozytywne. Fajnie sobie to wszystko poukładajcie w głowie i nawet nie widzę tutaj za bardzo pułapek, w które możecie wpaść, bo mam wrażenie, że tak jest, ponieważ ten diabeł pojawił się w waszej świadomości i tak bardzo jesteście świadomi tego zagrożenia, że nawet myślę, że ono nie jest tak naprawdę dla was żadnym realnym zagrożeniem. Tutaj żadną jakąś wątpliwością. Więc nawet nie ma tutaj, tak mi się wydaje, żadnych rad tutaj nie potrzebuję wystosowywać. Okej. To by było na tyle w takim razie. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za wysłuchanie tego czytania. Mam nadzieję, że oczywiście było ono dla was inspirujące. Możecie mi napisać w komentarzu, jak podoba wam się ta talia. Mi bardzo, mi bardzo się podoba, bardzo dobrze mi się też z niej czyta. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. Bardzo was do tego wszystkiego gorąco zachęcam. I do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa, pa.